Dobry wieczór wszystkim. E, Witam na przedmeczowej konferencji przed meczem Jagiellonia Białystok Aris Saloniki. Jest z nami trener drużyny gości Michał Probierz. Proszę. Gospodarzy, przepraszam. Michał Probierz, proszę o komentarz.
Ja nie wiedziałem, że jestem już trenerem dzisiaj, także pani Agnieszka to mnie już chyba zwolniła. Jeżeli chodzi o Jeżeli chodzi o spotkanie z Arisem, to akurat zdajemy sobie sprawę, jak ważny jest to dla nas mecz.
Είναι πολύ σημαντικό για μας ε, είναι το παιχνίδι ε, αύριο.
Jednak nie obawiamy się tego spotkania, bo akurat wiemy, że jeżeli chcemy grać w Europie, to nie możemy się obawiać Arisu, który kuchennymi drzwiami wszedł do europejskich pucharów.
Ε, εμείς δεν φοβάμαι ε, την αγώνας αύριο. Ε, εμείς δεν φοβάμαι αύριο την αγώνας. Ε,
Spokojnie, niech pani denerwuje. To jutro jest mecz dopiero.
Tak, <laughs> tylko ja się denerwuję.
Ciekawe, jak są kuchenne drzwi po Greku.
Ε,
But we can, cannot be afraid of Aris, who is in Europa League, who came in Europa League but the front door.
I dlatego my chcemy zrobić wszystko, żeby tutaj u siebie zagrać bardzo dobre spotkanie i wygrać, a jechać do Grecji i tam przypieczętować awans do y, czwartej rundy.
Ε, αύριο να κάνουμε όλα να είμαστε πρώτοι ε, και, ε, και να πάμε την Ελλάδα ε, ε, να πάμε την Ελλάδα για να είμαστε πρώτοι εκεί.
Y, zdajemy sobie sprawę też, że Aris ma kilku dobrych zawodników, jak Habito, jak Calvo, jak Naftę, i... ale na pewno nasi zawodnicy, którzy przez zeszły rok przeszli przez taki stres, minus dziesięć punktów, to nie wydaje mi się, żeby dla nas mecz pucharowy był teraz stresem.
Ε, ξέρω, ξέρουμε πολύ καλά ότι Άρης έχει ε, πολύ, ε, πολύ καλά ε, παιδιά ε, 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 ε,
Όπως μας είπε και ο Κάλβο.
We are after the really hard season for us. We started last season with minus ten grounds. That's why we cannot be afraid of Aris. The hard work is after, after us. We will try really hard to, to win tomorrow's game.
Tak samo po zawodnikach widzę, że akurat oni nie, nie, nie są nawet zestresowani, że spokojnie do tego podchodzą, zdają sobie sprawę i jest jedna najważniejsza rzecz tego wszystkiego, że nas nie interesuje tylko awans do kolejnej rundy, a awans do grupy europejskiej.
Uh, I see that my players are not stressed, are not stressed about the tomorrow's game, but we are not, uh, not interested just in, uh, one with Aris in two matches. We are interested in, in the group, group round for European League.
Jeżeli chodzi o pytania, to ym, czekam na pytania, bo akurat jeżeli chodzi o sprawę taką, co dotyczącą meczu, to wydaje mi się, że to wszystko.
Jakieś wiadomość co do podstawowej jedenastki. Było cztery, a jakie jest dzisiaj?
No akurat jeżeli chodzi o samo, to na pewno no, mamy na dwóch, trzech pozycjach takie no, na pewno duże znaki zapytania i to dzisiaj po treningu się zastanowimy. Mam nadzieję, że budząc się rano nie będziemy mieli więcej problemów.
I have two, three doubts about, uh, two, three position in my uh, main squad. I will make a decision after today's training.
Στα ελληνικά.
Ελληνικά, αλλά σιγά, εντάξει.
Από αυτό που έχει δει, γιατί έχει δει τον Άρη στην Θεσσαλονίκη, ποια θεωρεί ότι είναι η καλύτερη ομάδα σας, η δικιά σας ή ο αντίπαλος;
E, co pan myśli, która, która najlepszy e, mecz? E, który będzie, kto, wy, kto wygra ten mecz? Jaki, kto, kto będzie lepszy na tym meczu? Czy drużyna grecka, czy...
W pucharach jest coś takiego, że nie trzeba być lepszym, trzeba awansować i to czasami ten łut szczęścia jest tym decydującym, a zdajemy sobie ze sprawy z siły niektórych aspektów Arisu, ale tak się przygotowywaliśmy pod kątem tego meczu, żeby je wyeliminować, a słabości, które ma Aris, wykorzystać.
How does he feel that uh, about the other side of, of the bench stands one of the most notable coaches of Europe, Hector Cuper? How does he feel? Because I think it's his first time against such a coach.
No akurat no, ja mam przewagę, bo ja go znam, a on mnie nie zna i z drugiej, z drugiej strony y, akurat y, nie mam żadnej obaw, bo piłka jest nożna jest taka, że nie znosi próżni, umarł król, niech żyje król, także nie mam żadnych obaw na spotkanie z trenerem Cooperem. Będzie mi bardzo miło, a jeszcze milej, jeżeli on odpadnie.
I'm not I'm not afraid about the game. Uh, I'm in the better position because I know the coach Cooper. He doesn't know nothing about me. That's, that's my strong point. I will do everything to, to win with him.